Pojedynek odbędzie się na dystansie trzech trzyminutowych rund. Sędziował go będzie sędzia Jakub Mroczkowski.
I prawy sierpowy też doszedł do celu, więc przejmuje dominację, ale będzie sprowadzenie do parteru.
Oj, obala.
Tak jest, jest parter, jest akcja pod siatką. Jest...
Łapie się tam siatki, nie wolno tego robić.
Zdecydowanie nie. Mamy ładny suples!
I mamy piękny taki półsuplesik.
Niesamowite!
Co tu się dzieje, ale emocje.
Je wejście za plecy i czy ta walka skończy się w pierwszej rundzie?
Będzie duszenie, jest wysoko. Jest w kłopotach, musi wstawać. Musi wstawać, aby przetrwać, żeby go nie udusił wiewiór.
Niesamowity początek walki. Od razu akcja na sto procent, od razu poszli, ruszyli do parteru.
Oj, troszkę za wysoko siedzi. Dopiął nogi, dopiął nogi, wkręca się.
Złapał uchwyt.
Wiewióra.
Wyjdzie z tego, wyjdzie z tego Hasan i wyszedł. I ruszyli kolejnym high kickiem.
Piękne kopnięcie z karate.
Aj, piękny wątroba!
Ale obrotówka.
Zagrożony wiewiór!
Wiewiór musi sprowadzać tę walkę do parteru, jeżeli chce wygrać ten pojedynek.
Wiewiór zagrożony!
Już jest podłączony, jest podłączony, widać to.
Chwytaj, tak, to jest strategia!
Aj, obala, mamy to, piękne emocje. Co tu się dzieje?
Nogi i obalenie, i to jest strategia wiewióra.
Mamy boczną pozycję. Czy będzie przechodził dalej, czy będzie bił? Zaraz zobaczymy, co się wydarzy.
Powinien spróbować teraz jakiejś techniki kończącej parterowej. Jakąś fajną dźwignię tu wykręcić albo spróbować iść po dosiad. Tak, będzie szedł po dosiad. Jest przejście kolana, jest dosiad!
Pie- pięknie.
Są ogromne punkty dla wiewióra. Fantastycznie to zrobił, fantastycznie to rozegrał. Teraz pozostaje to skończyć.
No i teraz jest!
Ground and pound!
Uderza, co tu się dzieje?
Tak jest!
Zaraz, ale emocje!
Wiewiór dominuje!
I
Czy sędzia to przerwie?
trafa. Nie broni się, w ogóle się nie broni.
Niesamowita akcja!
Ciosy dochodzą do głowy.
Wiewiór dominuje w parterze nad Hasanem.
Wow! Co się dzieje? Zaraz sędzia to przerwie.
I wszedł za plecy teraz.
Nie przerywa.
Automatycznie jest duszenie!
Złapał!
Czy będzie końcówka? Mamy trzydzieści sekund do końca tej rundy. Emocje sięgają zenitu.
Niesamowity zwrot wydarzeń.
Niesamowita akcja. Jakież emocje w pierwszej walce. Czy to jest walka wieczoru, czy to jest pierwsza walka, bo już się pomyliłem.
Zwycięzcą walki przez jednogłośną decyzję sędziów Maksymilian Wiewiór
Tak jest.
Tak jak myśleliśmy. Brawa!
Wiewiórka!
Hashtag zasłużone.
Na pewno ta przewaga jest o wiele większa.
A więc kolejną walką gali Fame
A nie wystarczyła mimo wszystko.
A nie wystarczyło.
M M A trzy jest pojedynek.
Poszli, ruszyli.
Oj, ostro, nie było przybicia ręki.
Ruszyli dosyć agresywnie. Może być, bo tutaj widzę srogie obrotowe cepy Body Christa.
Machają, ruszyli, ruszyły cepy w powietrze, wiatraki się odpaliły. Oj, Body Christ chyba nie wiedział w pewnym momencie, gdzie się znajduje. Chyba ćwiczył ostatnio z bonusem. Czaruje, czaruje i znowu kopnięcie niskie.
Zamaszyste ma te prawe sierpy Body Christ. Dostał low kickiem pod kolano. Co się stało? Czy sędzia przerwał walkę?
Chyba ko... Tak, uszkodził sobie nogę. Koniec walki. Sędzia podejmuje przerwanie tego pojedynku.
W jaki sposób? Gdzie to uszkodzenie nastąpiło? Nie widziałem tego.
W łydce widziałem, ciężko miał stanąć na nodze po kopnięciu. No i powiem ci, podobne... Wy...
Ale kontuzja czy, czy poddanie, czy jak to?
O, mamy tutaj w spowolnionym tempu. Zobaczmy to jeszcze raz.
Po kopnięciu. Po kopnięciu.
Kolano, kolano.
A więc tak, a więc ta obrona przed low kickiem, ta znana z Muay Thai obrona przed low kickiem tutaj faktycznie zadziałała.
Uderzył w okolice kolana i no,
Czy to było świadome, czy raczej podświadome? Nieważne, bo Mnich Terminator wygrywa przez dość bolesną kontuzję Body Christa.
No i widzimy teraz Body Christ oparty tutaj. Wielkie brawa dla przyjaciela Body Christa! Poprzez techniczny knockout, przez niezdolność przeciwnika do walki, Marcin Mnich Terminator Wójcik!
A więc jednak Body Christ R I P. Niech teraz w spokoju odpoczywa Body Christ. Być może będzie rewanż.
no jest to pojedynek dwóch panów z programu Ex na plaży. Zobaczymy. Whose ex is next?
I ruszyli.
Rozpoczął Krycha.
Tak, taką kombinacją skupioną. Jest skupiony, nie podpala się, mimo że na tym wstecznym to zapunktował.
No rączki to... Było, był front kick na głowę, ale oczywiście w gardę. Low kick.
Ach, Ruby nie pozostaje dłużny. Oj, tam!
Ruszył, ruszył, ruszył! Agresywnie ruszył do przodu.
Nawet tam coś weszło. Krycha już w poprzedniej walce dość niebezpiecznie nisko opuszczał gardę. I poszli na wymianę ostrą. Jest wymiana pod siatką, presję wywiera Ruby.
Ruszyli już jest... Mamy clinch, obraca go przeciw...
I kolano nokautujące!
Oj!
Nie, nie!
Nie, walczy dalej! Sędzia przerywa.
Jest nokaut, ale zgłasza protest Ruby.
Poka...
Było uderzenie w kość ciemieniową. Szybko się to skończyło. Mam wrażenie, że mogło jeszcze trwać, ale wiadomo, kwestie bezpieczeństwa są tutaj najważniejsze. A jest to część ciała, która potrafi zasiać spustoszenie.
Zwycięzcą walki przez nokaut Krystian Krycha Wilczak!
Spora różnica, prawie dwadzieścia kilogramów różnicy między chłopakami. Ale zamach.
Aj, to było dobre. Mamy sytuację podsiadkową. Ostre wymiany tutaj stójkowe obserwujemy. Ale kontroluje sytuację Kasjusz.
Mamy klincz. Czy będzie obalenie? Nie. Próbuje obijać uda przeciwnika.
Całkiem dobrze radzi sobie Adrian Polak-Polański. Mimo tej przewagi warunków fizycznych Kasjusza, Adrian naprawdę dobrze sobie w tej rundzie poradził. W wykonaniu Kasjusza?
No i mamy... Mamy kopnięcie w wykonaniu boksera.
Tak jest. I znowu sklinczowali. Czy będzie parter?
Oj, sam się położył. No to bardzo niebezpiecznie.
Sam sprowadził do parteru w gorszą pozycję, ale być może ma w tym jakąś strategię. Być może będzie chciał próbować jakichś technik parterowych. Ma wykluczoną, ma wykluczoną prawą rękę przez Kasjusza.
Lecą bomby. Lecą.
Będzie przechodził do gardy. Wykręca się do gardy. Tak, ma gardę.
No zdecydowanie.
A jednak wybrał stójkę. Zachwiał się, ale zauważ, że Kasjusz nie chce tego skończyć.
Oj, przewraca.
On chce, żeby ta walka trwała.
Co tu się dzieje? Ale... Ostra wymiana. Chyba oboje są już mocno zmęczeni.
Polak walczy już to tutaj wyłącznie sercem.
Ale Polak... Dokładnie, wielkie serce. Co się dzieje? Zobaczcie, jak jest zachwiany.
Opuścił gardę. Sytuacja podsiadkowa. I koniec drugiej rundy. I w tej końcówce drugiej rundy Polak jeszcze próbował jakiegoś sprowadzenia resztek wytrzymałości.
Oj, przewraca się i mamy jeszcze kontrolę Adriana Polaka.
Sprowadzenie! Zobaczcie tą sytuację! Kon- kontrola w parterze.
Czy wyjdzie z tej... Czy odwróci się piłeczka?
Była przez chwilę kontrola parterowa ze strony Adriana.
No niestety nic nie ma.
Jeszcze będą próbowali podnieść pozycję? Czy to ma sens?
Kasjusz chce stójki. Kasjusz chce stójki. Adrian nie może wstać, naprawdę brak siły i tlenu w jego płucach.
Koniec pojedynku.
Co?
Decyzję sędziów.
Niejednogłośna decyzja sędziów. Co tutaj się dzieje? Adrian Polak-Polański!
Ło! No i wygrało serducho! Brawa, wielkie brawa za ten charakter.
Tak jak mówiłem, wszystko mogło się w tej walce stać. Tego chyba nikt się nie spodziewał.
Niemożliwe!
Niesamowity werdykt. Co tutaj się wydarzyło?
To jest nauka, żeby nikogo nie skazywać, tak jest, nie skazywać, bo my nie jesteśmy sędziami.
Nie osądzać z góry.
My tutaj punktów nie liczymy, od tego są sędziowie. Do narożników, zaczynamy z narożników. Zostały już tylko sekundy do rozpoczęcia pierwszej rundy. I poszli. Ładny low kick, ładny low kick.
Zaczyna ryba. Niskie kopnięcie. Aj.
W low kicki poszedł Karaś. Natomiast Filipek y, próbuje złapać dystans. Oj, ładny ten low kick Karasia.
Kopnięcie na korpus. Superman Punch poleciał ze strony ryby.
No ładnie, widać, że
Jednak...
tak, kilka asów tam w rękawie trzyma.
Zwycięzcą walki jednogłośną decyzją sędziów Patryk Ryba
A jednak!
I to jednogłośna.
Karaś!
On musi być w, w światłach Jupiterów, oktagonu Fame M M A. Tu jest jego miejsce, to jest jego dom. On tu czuje się jak ryba w wodzie. Ale troszkę jest niebezpiecznie odsłonięty Szymon Wrzesień.
I znowu lewy stopujący.
Kolejny taki Superman Punch, troszkę pokraczny, ale jednak Superman Punch. Koniec pierwszej rundy. Było ciekawie.
Sędzia zwrócił uwagę złot... Oj!
Leży bonus B G C, co tam się wydarzyło?
Co tam mamy? Jakaś...
Zgłasza kontuzję lewego barku bonus B G C.
Czyżby podobna kontuzja jak na e, Narodowym e, u Marcina Najmana? Bardzo możliwe.
Obawiam się tego, że jego bark nie był przygotowany nawet na wyprowadzania ciosów w powietrze. Ciosy w powietrze wbrew pozorom również obciążają te więzadła. Czy było tam jakieś naderwanie, czy po prostu dyskomfort, czy ból, czy będzie koniec walki? Bonus B G C poddaje się!
No nie wierzę. No i zawodzi publiczność w tym momencie.
Jak to się mogło stać?
Myślę, że nie takiego pojedynku spodziewali się widzowie. Chcieli zobaczyć coś więcej.
Bonus B G C schodzi z oktagonu, wychodzi z tej walki jako przegrany.
Po raz kolejny gladiator wychodzi na tarczy. Publiczność zdecydowanie nie jest zadowolona z takiej decyzji.
Ja osobiście też nie jestem zadowolony. Nie chcemy oglądać tutaj kontuzji. Wiadomo, zawsze żal tego zawodnika, który musi skończyć walkę.
Poprzez kontuzję, a nie poprzez technikę czy decyzję sędziowską.
Ale mimo, mimo wszystko słychać znowu głośne bonus, bonus, hala cały czas podnosi na duchu gladiatora.
Miejmy nadzieję, że bonus B G C będzie w stanie wnieść marchew, którą obiecał wnieść do oktagonu.
Szymon Taksi Złotówa Wrzesień!
No i chwali się swoją muskulaturą, swoimi zrzuconymi kilogramami. Naprawdę w tym pojedynku Taksi Złotówa zgubił czterdzieści kilogramów. Naprawdę ciężko pracował, żeby zgubić taką wagę.
I cały czas zastanawiałem się, jak ubrane wyjdą zawodniczki do tej walki.
Sędzią pojedynku będzie Piotr Jarosz.
Plecy oddaje Godlewska.
Godlewska. Traci wzrok.
Jest dosyć chaotyczna wymiana. Bardzo chaotyczna wymiana. Nawet sprowadzenie do parteru.
Oj, ma... Za włosy było chyba chwycenie. Linkiewicz łapała za włosy, ale puściła.
Kolano Linkiewicz!
Mamy klicz. Aj!
Obalenie Linkiewicz!
Mamy dosiad!
Dosiad Linkiewicz!
Bomby lecą, broni się!
Ground and pound Linkiewicz!
Czy to przetrwa? Czy to przetrwa?
Godlewska oddała plecy, co tam się dzieje?
Kłopoty Godlewskiej! Duże kłopoty Godlewskiej. Marta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza. Uderza w tył głowy, ale już uderza w tył głowy.
Mówiłem!
Sędzia zwraca...
Ta agresja!
Koniec.
Koniec walki! Agresja Linkiewicz zwyciężyła!
Ale ja nie wiem, ja nie wiem, czy nie było tutaj faulu, bo sędzia mówił, że było uderzenie w tył głowy.
W oktagonie.
No myślę, że zdecydowanie zbyt krótko.
Czy tam był faul, czy to był brak obrony?
Zwyciężczynią walki w pierwszej rundzie przez techniczny nokaut
No czyli jednak Marta Linkiewicz.
Jednak
Marta Linki Master Linkiewicz!
O, panie nie chcą się przywitać, nie chcą sobie... A jednak jest szacunek, przytulają się i chyba wszystkie złe emocje idą w eter.
dobrze obstawiłem, jednak Marta Linkiewicz wygrała właśnie agresją. Zobacz, jaki spokojny jest Dawid. Zobacz, jak długie nogi ma Dawid Malczyński, niesamowita sprawa. Ale zobacz, jednak agresja, jednak agresja Ferrariego.
No, skraca dystans, wchodzi z sierpami. Narzuca tempo, narzuca tempo.
Te agresywne szarże mogą być kluczem do zwycięstwa, natomiast kluczem do zwycięstwa Dawida Malczyńskiego mogą być jego długie kończyny i punktujące ciosy.
Ale mocny zamach, nie trafił, przepruł powietrze. Lewy długi prosty chyba doszedł do głowy.
Ała! To też doszło. Weszło co prawda na taką gardę Ferrariego, ale jednak doszło. Oj, to było kopnięcie bardzo niebezpieczne!
Poszło kopnięcie na wątrobę.
Kolejny cios, który doszedł celu!
I ruszył.
Niesamowita wymiana!
Mago
Co tu się stało? Koniec rundy.
ruszył agresywnie do przodu.
Oj, agresja była, ale jest obalenie Dawida Malczyńskiego. Gra przenosi się do parteru. Co w tym parterze ujrzymy? Na razie w gardzie trzyma go Ferrari. Czy mają jakieś techniki parterowe? Czy mają techniki z brazylijskiego jiu-jitsu? Czy będzie tam Dawid Malczyński próbował rozbijać Roślika?
Na razie są mocno sklinowani. Nic nie wychodzi z tej akcji.
W lepszej pozycji jest w tym momencie Dawid Malczyński. On może za chwilę zasypać Amadeusza gradem ciosów z góry, które bardzo trudno jest wybronić.
Uder... Uderza tymi długimi rękami. Góra, dół, góra, dół. Na przemian trafia, punktuje, zdobywa punkty.
Na przemian jak w zegarku, góra, dół.
Trafia, cały czas trafia. Ciosy dochodzą do tułowia, do głowy.
Nie uderzaj głową.
Jeżeli będzie pasywny Amadeusz w tej pozycji, to sędzia może nawet...
Stały dochodzą bomby. Przyspieszył tempo. Ale co to się stało?
Zmiana ról!
Odwrócił się plecami. No niesamowite.
Niesamowite odwrócenie ról! Amadeusz z góry!
No i czy odwdzięczy mu się teraz Amadeusz? Tutaj dobrze klinczuje.
Wybrał prawą rękę Amadeusza Malczyński. Ferrari nie jest z góry tak aktywny jak jego rywal. Był jeszcze trzydzieści sekund temu. Koniec rundy!
No nie wykorzystał tej pozycji.
Gdyby przejął, przyjął chociaż jedno... Oj, była wątroba!
Jest podłączony.
Czy wykorzysta to Malczyński?
Chyba poczuł.
Musi to przeczekać Ferrari, jeżeli nie chce zostać zdemolowany! Przeczekał to!
Przeczekał, no i chyba wraca już do świadomości.
And still!
No i mamy zwycięzcę!
Mistrzem wagi półśredniej Dawid
Było przybicie piony, ukłony dla publiczności i mamy pas!
Malczyński!
And still.
Sędzią walki wieczoru będzie Piotr Jarosz.
Tylko trzy kilogramy różnicy między wagą przeciwników.
Porażką nie tylko sportową, ale też osobistą. Palasite ma ten komfort, że może to przegrać, ale może też wygrać!
Ruszył!
Zobaczcie, co się dzieje!
I mamy rzut biodrowy!
Obalenie Isamu!
Dosiad! Jest dosiad!
Od razu mamy parter!
No bardzo mocno rozpoczęli panowie!
Dobrze rozpoczął Palasite, ale Isamu był na to przygotowany.
Łapie, próbuje wychodzić, ale trzyma dosiad, trzyma go, trzyma, jeszcze kontroluje dosiad.
Będzie próbował z tego dosiadu wyjść.
Próbuje ustabilizować pozycję.
Jeżeli wyprowa-, wyciągnął nauki z Ankos M M A, to z tego dosiadu ucieknie.
Uderza lekko. No i ruszają ciosy, lecą do głowy.
Punktuje, wszedł obecnie za plecy.
Obraca się, oddaje plecy.
Wstał D J Palasite.
I mamy stójkę, jest clinch.
D J Palasite, to on przeniósł tą walkę do płaszczyzny stójkowej, ale jest kolejne obalenie.
I mamy znowu obalenie. I jest dosiad. Ale Palasite tutaj sklinczował od dołu, żeby nie mógł mu Isamu zadawać ciosów prawą ręką.
Tak, wybrał mu tą prawą rękę. Natomiast Isamu ma jeszcze lewą i tą lewą zadaje też ciosy pod prawy łokieć D J-a Palaside'a. To może boleć. Wchodzi znowu za plecy!
Oddaje plecy.
Czy będzie tam duszenie?
Zrzuci go, zrzuci go chyba. Oj!
Czy wejdzie duszenie?
Poprawił uchwyt.
Weszło duszenie Mataleo!
Mogą być! Co się dzieje? Nie, wychodzi.
Ale wykręcił się Palasite! Jak on to zrobił? Jak on wykręcił się z tego duszenia?
Oj, łapie do duszenia, przechodzi do duszenia trójkątnego. Złapał rękę.
Trójkąt rękami, czy to też się uda?
Będzie przechodzi pozycję, może być trójkąt.
Czy to wybrani?
Oddaje plecy, oddaje plecy, broni się.
piętnaście sekund do końca pierwszej rundy wybronił trójkąt rękami D J Palasite!
Uderza. Zaczął egzekucję.
Niech on to przetrwa, będzie jeszcze druga runda!
Oj, chyba było uderzenie w tył głowy. No i zmiana, zmiana pozycji.
Kolejna technika parterowa kończąca koniec rundy!
A i mamy koniec rundy.
Niesamowita dynamika pierwszej rundy. Ruszył!
Złapał w klincz. No i przekładają się tutaj.
Teraz kolano powinno tam wyjść ze strony Isamu. Było podcięcie!
Piękne podcięcie, piękne podcięcie w wykonaniu Isamu. No i
Tak trzeba to Szymonowi oddać, że obalenia przećwiczył.
jednak widać te zapasy z dzieciństwa przekładają się na dzisiejszą walkę.
Zgubił trochę defensywę.
Troszkę obraca plecy D J Palasite.
Isamu ciężko oddycha. Wszedł teraz na udo ten low kick D J-a Palaside'a.
Ruszył z głową, próba obalenia. Nieudana. Uderza, obija. No i mamy sprowadzenie.
I sprowadził do żółwia D J-a Palaside'a. Co w tym żółwiu będzie próbował wykręcić Isamu? Czy będzie atakował, czy będzie próbował wpinać się nogami?
To jest bardzo, bardzo dobra pozycja do bicia. Powinien cały czas uderzać, jeżeli chce wygrać ten pojedynek.
Obija boki D J-a Palaside'a Isamu.
Trzyma, kontroluje, widać, że zapasy nie są mu obce.
Chyba gra na czas. Wstał! Posłuchał narożnika!
I znowu obalił.
Podjął próbę wstania!
No i mamy wpięcie, mamy wpięcie.
Ale odsłonił znowu plecy. Isamu wpina się za plecy D J-a Palaside'a. Czy wpiął ręce do duszenia? Kilka sekund do końca walki.
Bije, trzyma i bije.
Nie klepnie tego D J Palasite. Koniec!
No zwycięzcą tej walki akurat nie jest bonus. Zwycięzcą walki wieczoru Fame M M A trzy zostaje Szymon Isamu Kasprzyk!